Siemka, widząc taki komentarz, nie mogłam przejść obojętnie i nie mogę nie odpowiedzieć na niego, bo znam osobiście kilka osób, które do mnie pisało z podobnym tematem, jak to zrobić, kiedy całe twoje życie dotychczasowe, rodzinne, domowe, jako dziecko było przepełnione przemocą. E, słyszałeś bezpośrednie teksty, już nie aluzyjne, tylko bezpośrednie, że nic y, ci się nie uda, że jesteś beznadziejny, beznadziejna i tak dalej, i tak dalej. Ja mam świadomość, jak bardzo rujnujące takie teksty są, tak? Mam tego świadomość. E, tylko, czy da się z tego wyjść? Ależ oczywiście. Ależ oczywiście. I teraz y, zacznę y, bezpośrednio bardzo szybkim uzasadnieniem. Tą, e, ten stek kłamstw, bo to są kłamstwa w duchowej rzeczywistości i tej psychologicznej rzeczywistości, to są ogromne bzdury. Jeżeli jesteś osobą wierzącą, to wiesz, że takie kłamstwa stworzył w umysłach twoich bliskich sam szatan i jego demony. E, I te kłamstwa ty musisz zamienić na prawdę Bożą i na prawdę psychologiczną. I teraz jak to zrobić? Ktoś by powiedział, że mamy się, mamy wy, wyciągać z siebie to kłamstwo, tak? Mamy wyrzucać. Tylko ja od razu wiem, że to jest metoda bardzo nieskuteczna i nie ma czegoś takiego w zasadzie, żeby została pustka. E, tak naprawdę jedyna metoda to jest metoda substytucji, czyli zamiany. Ty zamieniasz bzdury na swój temat prawdą na swój temat i najlepsza prawda pochodzi od Boga. Ja każdą osobę, która ogląda ten filmik i będzie oglądała później, zachęcam do tego, żeby w wiadomości priv wysłała mi tylko swój adres e-mail, a ja ci wyślę na to zupełnie za darmo książkę, która przemieni, jeżeli będziesz czytać tą książkę i wypełniać się tą książką, to ona zmieni twój sposób myślenia o samym sobie i wymaga to pracy. I teraz słuchajcie, nie oczekujcie efektów po tygodniu. Jeżeli masz lat, nie wiem, dwadzieścia, wychodzisz z domu rodzinnego, masz lat, nie wiem, osiemnaście, dwadzieścia i przez te dwadzieścia lat słyszałeś bzdury na swój temat, to nie oczekuj, że przeczytasz raz książkę i tam już będzie epifania, objawienie i alleluja i po prostu wszystko się zmieni. Tylko prawdopodobnie będzie to wymagało miesięcy, a może nawet lat pracy nad sobą. Jednak, czy jest to warte? No oczywiście, mając dwadzieścia lat, czy trzydzieści, czy czterdzieści, masz przed sobą masę lat życia, które to już od ciebie zależy, jak ty poprowadzisz. I oczywiście są osoby, które To, co napisał ten człowiek, użyją jako wymówki, że no sorry, moje życie już przepadło, moje, dajmy na to, statystycznie osiemdziesięcioletnie życie jest do sypu, bo jacyś ludzie, którzy prawdopodobnie nie są dla ciebie autorytetem, bo teraz popatrz, ten rodzic w moim odczuciu, żeby był dla ciebie autorytetem, w moim odczuciu musi osiągnąć coś, co postawi go w miejsce autorytetu. A jeżeli to jest tylko osoba, której się w życiu nie udało, która jest cierpiąca, która jest pokrzywdzona, która jest sfrustrowana, która sama przeżyła hardcore, to dla mnie taka osoba, ja będę szanować, ale nie będzie to dla mnie autorytet nigdy, nigdy w życiu. Więc dlaczego stawiać tego rodzica, czy tą osobę, która ci tak nagadała, na, na takim piedestale, na, na takim podium, że to, co ta osoba mówi na twój temat, jest wiążące, jest prawdą i że ta osoba się nie myli. I gdyby ta osoba miała zawsze rację, to popatrz na życie tej osoby, na życie twojego ojca, na życie twojej matki. Czy twoja y, y, rodzina byłaby w tym miejscu, gdyby miała zawsze rację, gdyby byli szczęśliwi, gdyby byli e, przygotowani do sukcesu, gdyby naprawdę byli takimi czempionami, czy oni by byli w tym miejscu naprawdę? Tak widzisz życie swojej rodziny? No nie. Słuchajcie, to jest, to jest wa- bardzo ważne, żeby tego swojego rodzica, który kiedy byłeś malutkim chłopcem, malutką dziewczynką, to oni byli w miejscu takich bogów na ziemi. I to jest okej, bo byłeś dzieckiem, zależnym od nich, naprawdę nieporadnym, uzależnionym od wszystkiego w sensie prawnym i nieprawnym. Ale jeżeli jesteś osobą dorosłą, bądź nawet nastolatkiem, to ty już decydujesz za swoje myślenie, ty już odpowiadasz za swój kierunek w życiu i ty już nie jesteś uzależniony od rodziców, nawet jeśli parę lat musisz wytrzymać i mieszkać z tą osobą, bo są też takie przypadki, że ktoś ma lat piętnaście i wie, że jeszcze trzy lata tej męki z, pod, z mieszkaniem pod jednym dachem z rodzicem, zanim się wyprowadzi. Na to też jest sposób. Na to też jest sposób. Jak jakiegoś nastolatka to interesuje, to ja chętnie temat poprowadzę. Jak to rozegrać i nie umrzeć i nikogo nie e, naprawdę, no, no, no przetrwać. Przetrwać i kwitnąć w tym czasie. Natomiast e, litości, jeżeli jesteś dorosłą osobą, to masz do wyboru. E, okej, dwadzieścia lat, przyjmijmy, twojego życia było spartolone, ale ty masz wpływ na to, jak potoczy się kolejnych sześćdziesiąt. Tylko ty, bo ty jesteś osobą dorosłą i ty już odpowiadasz za siebie. A to, że ty za, założysz ręce i powiesz, bu, bo oni mnie tak skrzywdzili. I będziesz się rozczulać nad sobą, chociaż oczywiście trzeba przepłakać ten ból, żal i tak dalej, ale to nie może trwać całego twojego życia. I to nie może być wymówką do tego, że tobie się nic w życiu nie udało, bo cię rodzice skrzywdzili, bo cię rodzina skrzywdziła, tak? I naprawdę zdejmij tych rodziców z tego tronu, posadź im na tym miejscu, gdzie być powinni, czyli jako skrzywdzone osoby, bo nikt szczęśliwy, który odniósł sukces, który się cieszy życiem, który jest w spełnieniu, nie krzywdzi innych. Więc ja nie muszę znać twoich rodziców, ja wiem, że to są bardzo nieszczęśliwi ludzie, hardkorowo nieszczęśliwi ludzie. I w tym wypadku zdejmij ich z tronu, na tronie posadź Boga, potem posadź koło tego Boga, posadź siebie, bo to wy dzierżycie razem z Bogiem, dzierżycie władzę nad twoim życiem i przejmij odpowiedzialność. Na tej zasadzie trzeba stanąć w prawdzie. Okej, pierwsze lata były zrypane, ale, ale teraz decyduje Bóg wraz ze mną. I ja nie pozwolę, żeby reszta mojego życia była zrypana. I rozpoczynasz świadomą, skuteczną pracę nad sobą. Nie inaczej. E, przestajesz już obwiniać rodziców, przestajesz już nurzać się w takim, um, w takim poczuciu, że ja jestem ofiarą. Kiedy byłeś dzieckiem, byłeś ofiarą, teraz już jesteś osobą decyzyjną, która ma zmienić kierunek swojego życia. I e, bardzo też pomocne jest czytanie sobie biografii ludzi, którzy dużo osiągnęli. I zobaczycie, że ci ludzie, którzy osiągnęli największy sukces, to mieli, to byli ludzie, którzy mieli naprawdę ostro przerąbane. Naprawdę ostro, tam nikt ich nie pieścił, nikt im nie rozkładał czerwonego dywanu i nie, nie mówił peanów: córeczko, jesteś najpiękniejsza, ty osiągniesz wszystko. Synku, mamusia cię kocha, tatuś cię kocha, są z ciebie dumni po tym, jak dziecko zrobiło cztery kroczki prosto i się nie wywróciło. Nie, to tak nie funkcjonowało. Ludzie, którzy odnieśli spektakularny sukces, musieli się przebijać naprawdę przez hardkorowe sytuacje. Więc niech to też ci da takie poczucie, że skoro oni dali radę, to ty też dasz radę. Udowodnisz tym rodzicom. W ogóle dla mnie to jest jeszcze taka sprawa ambicjonalna, bardzo ambicjonalna, że jeżeli ktoś mi mówi, ty tego nie dasz zrobić, to ja wtedy wkraczam i mówię now watch me. Patera i zobaczymy. I zobaczymy, kto da radę. I wtedy spinam się. E, tutaj nie jest praca indywidualna tylko z tobą, bo e, jeżeli jesteś osobą wierzącą, a powinieneś być, bo to ci najbardziej pomoże, ale nie w taki sposób tradycyjny, tylko w taki sposób pełen łaski i nowotestamentowy, i nowoprzymierzowy.
I w tym momencie ty już idziesz z Bogiem, który jest silniejszy od kogokolwiek. I Biblia mówi, któż, jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam. I ty idziesz pokazać tym ludziom, mentalnie skopać im tyłki i pokazujesz, ile ty osiągniesz w swoim życiu i jak bardzo twój sukces będzie widoczny. Ale ty to robisz dla siebie, nie dla nich. Oczywiście, żeby tu się nie pomylić. Ty to robisz dla Boga, dla siebie i po to, by spełniać swoje marzenia. A to, co ktoś mówił, po prostu pff,